Są cztery sytuacje, w których zakład ubezpieczeń będzie domagał się od Ciebie zwrotu całej wypłaconej kwoty, jaką wypłacił z Twojej polisy O C pojazdu pokrzywdzonym. Dziś opowiem Ci o pierwszym powodzie. Do pierwszej sytuacji dochodzi wówczas, kiedy dojdzie do tego, że zbiegłeś z miejsca zdarzenia, czyli na przykład potrąciłeś pieszego albo rowerzysty i odjechałeś, albo doszło do stłuczki albo wypadku i odjechałeś, albo robiąc jakiś manewr samochodem, na przykład na parkingu, zarysowałeś jakieś inne auto i odjechałeś. Natomiast miej na uwadze to, że są kamery, są świadkowie, zawsze policja może dojść do tego, kto to zrobił, tak samo zakład ubezpieczeń i zakład ubezpieczeń wypłaci odszkodowanie pokrzywdzonej osobie, ale od ciebie będzie się domagało co do złotówki zwrotu tej wypłaconej kwoty. A gdybyś nie odjechał, nie zbiegł z tego miejsca zdarzenia, wówczas wszystko poszłoby z polisy. Także pomyśl, nim to zrobisz. O kolejnych powodach dowiesz się, obserwując mój profil.